Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry, pykamy w gierkę Kholat. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj, a dokładnie e, w tym miejscu na zakręcie. W poprzednim odcinku też schodziliśmy tutaj w dół, ale no coś nam wyskoczyło, więc jeszcze się nie nauczyłem też e, obsługiwać tego e, kompasu, ale może tutaj jakoś to nam tutaj wszystko się zrobi, że go ogarnę w końcu jakoś. E, tutaj gdzieś było też ten, e, były też koordynaty dokładne z jakiegoś powodu. E, jeszcze niżej, my jesteśmy gdzie? Już na pewno na tym zakręcie tutaj, żeby tam zejść niżej ogólnie. Trochę podbiegniemy. O, i tutaj są te koordynaty sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt. No gdzieś tutaj, tak, ten... E, Okej, gdzieś tutaj w sumie. Okej. Może pójdziemy tutaj. Tam coś jest też. Typie. Co, co to tam było u góry? Typie. E, e, e. Oj ty panie, nie zdążyliśmy ty. Jak ja mam przed tym uciec? Moi drodzy. Bo ja nie mam pojęcia, mam się skradać czy jak, ej? Bo to jest niepojęte. Może tam pójdziemy innym razem. Może pójdziemy w innym kierunku, wczytywanie, moi drodzy. Kurde, bo tu... Gdzie jestem? Tu była gdzieś... Cii. Dobra. No nie, no! Jak ja mam tego gnojarza przejść, no? Ja teraz wziąłem tą kartkę, nie przeczytałem jej, on mnie zajebał i teraz on tam będzie się co chwilę... Będziemy się tam respić, więc mamy przedupcone. Kurde, blaszka, no. Jak tutaj bie... Ej. Dobra, ja spierdzielam gdzie indziej, bo... E, moi drodzy, to tak nie może być. My stąd spierdzielamy. Okej, on jeszcze tutaj zdycha, ty. No brawo ty, mój drogi. E, nie mogę się wybrać innego momentu niż ten. No ale proszę cię. Wiej stąd. E, I my byliśmy gdzieś tutaj. A my po prostu zrobiliśmy takie kółko. Musimy biegnąć gdzieś tutaj może, czekajcie. sześćdziesiąt dwa, czterdzieści, nie, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa. sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa. Tutaj byśmy musieli się tam wrócić. I po prostu jakoś tam się przedostać, moi drodzy.
My powinniśmy iść teraz bardziej w lewo, no. No nie odejdź stąd, mnie tu nie ma! Kurde blaszka, no nie... No nie, ty... Ty chyba kpisz sobie, że ty ten, tak będziesz mi... Teraz tutaj jako tako... Dobra, nie ma typa. Ale tutaj też nie ma wyjścia, więc musimy iść pod ścianą. Ej, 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 ale nie hacz mi o każde drzewo, ty. Ty, tu jakaś dziura jest. Zajebiście. Czekajcie, bo ja już się... My mamy iść sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, gdzieś tutaj. Nie wiem, czy ja idę dobrze w ogóle. Mi się zdaje, czy to jakaś kartka jest. Tutaj coś jest? Nie, tu. Co to jest?
Siedzimy w pokoju numer dwadzieścia trzy.
Słuchamy.
Choć siedzimy, to nie do końca dobre słowo, bo w zasadzie biegamy w kółko, próbując dopakować ostatnie potrzebne rzeczy. Puszki z jedzeniem, narzędzia i co tylko wpadnie nam w ręce. Chcemy być pewni, że zebraliśmy wszystko, co tylko może nam się przydać. Zaczyna nam brakować czasu. Cholera, nie mam pojęcia, gdzie podziałam pasek. Jestem przekonana, że o czymś zapomnieliśmy. Już jesteśmy niemal gotowi. Zgubiliśmy nóż, liczymy pieniądze. Pokój zostawiamy w kompletnym nieładzie. I oto siedzimy wreszcie w pociągu. Śpiewamy wszelkie znane nam piosenki. Wymyślamy nowe. Wszyscy są podekscytowani. Wreszcie koło trzeciej w nocy idziemy spać. Zastanawiam się, co nas czeka na miejscu. Co zobaczymy. Jak daleko dotrzemy. Słyszę spokojne oddechy reszty grupy i widzę śnieg za oknem.
Okej. Dobra, kolejna historia. I gdzie to nas zrespawniło? E, tutaj gdzieś. Ej. To się musimy wrócić. sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa. sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt... No, musimy się wrócić. Bo trochę zaszaleliśmy. I musimy wrócić tam. I iść bardziej po prawej stronie. No ale tam był właśnie ten typo, no. Jak ja mam to zrobić? Eee, tutaj. Musimy tutaj ostrożnie iść, moi drodzy. Tutaj nic nie ma. Spokojnie, damy radę jakoś to zrobić. E, bez problemu. Tylko trzeba dobrze, czekajcie, tutaj.
Pierdzielisz! Pułapki ty. Ale mnie tam zapisało, więc teraz muszę... Wiem, że muszę teraz patrzeć pod nogi, moi drodzy. Więc jakoś się to zrobi. E, proszę tutaj, e, zebranie. Dobra, jesteśmy tutaj. Wracamy się tutaj. E, tutaj robimy to, co mamy robić. Muszę zapamiętać, że tutaj są te pułapki, które nie wiadomo kto zastawił. E, jakby był znacznik na przykład. No nie, no serio mówicie? No skąd te pułapki wszędzie? E, dobra. E, kontynuuj, moi drodzy. No już teraz nie muszę, nig-, nigdzie nie mogę iść, bo tutaj ten, pułapki wszędzie. No i ciul, no i tyle. I tyle w temacie, moi drodzy. E, musimy się jakoś poradzić. E, muszę się uspokoić lekko też, żeby się zbytnio nie denerwować. E, bo agre-, bo den-, zdenerwowanie dobrze nie będzie działać. Musimy na spokojnie tutaj to porobić. Bo ja mam tendencję do szybkiego denerwowania się. E, tutaj, dobra. Okej, no nie zobaczyłem, czy to jest... A nie, tu chyba też już jest, widzę inny odcień śniegu. Dobra, musimy patrzeć pod nogi. To jest kole... Dobra. Okej. Czy on się poszedł się? Dobra, on się poszedł. Więc chyba dobrze. W sumie. W sumie, no, dobrze, że stąd poszedł. Tylko problem w tym, że ja teraz muszę znaleźć to miejsce. Ja mam tutaj. To gdzieś bardziej tutaj chyba, po środku, nie? Czy nie? To jest kolejne to. Bo tu jest duże pole, moi drodzy. To jest ta... Tam coś jest tu w ogóle. Eee! Tutaj coś u góry. Mm. Jak ja pięk... Jak kocham te... Te rzeczuchny, że ja muszę naokoło wszędzie chodzić. Tutaj mamy jakąś hacjentę. Tylko jak tam wejść? Dobra, tutaj nic. Eee, tutaj coś mamy, jakąś skórę. Czy ja dam radę jakoś tam do góry wejść, czy nie? Mam nadzieję, że tak jakoś. Bo tutaj... Ej, jak tam wejść? Bo tutaj nigdzie nie ma wejścia.
Czy ja muszę jakoś naokoło tam wejść? No chyba tak, jakoś tędy. Nie wiem, czy jakoś naokoło, czy tamtędy trzeba iść, czy jak? Dobra, no. Chwilowo tam nie wejdziemy, moi drodzy. Ale teraz musimy iść cały czas w lewą stronę, bo ja chcę tam wejść. Do... O, widzicie. Musimy cały czas iść. Yy. No jebaniutkie krzaki, no. Na serio muszę każdy szczegół omijać w tej grze? Dobra, my spierdzielamy stąd, no. Dobra, El... Mnie rozdupi ta gra, no. Moi drodzy, ja brak słów. Że ja nawet przez kamyki nie mogę przejść. Co to jest za gra? Ja nie wiem, czy ją skończę w ogóle, no. Kurde, dopiero trzeci odcinek, ja już mam jej dość po prostu, po dziurki w nosie. Znowu od samego początku tutaj zaczynać, no. Tutaj jakaś ścieżka jest w ogóle, nie wiem, gdzie ona prowadzi. Kiś ty, może tędy jakoś, nie wiem. Bo prosto nie pójdę, tutaj mamy respawn. Tam jest jakieś to. Tutaj musimy to ominąć. Yy, dobra, jakoś tutaj... Jakoś to tutaj zrobimy. No nie, znowu ta gnida, no. Dobra. Poszła sobie. Że akurat ona... W ogóle nie wiem, co to za potwór, nie? Bo skoro... Ja stąd przyszłem chyba, nie? Chodźmy tutaj. Yy, moi drodzy. Okej, tutaj jest jakaś ten. No nie no! Dobra, biegniemy, nie patrzymy za siebie. Po prostu leci, no nie zatrzy... No ty debilu, no! Pierdo... Wiedziałem... No ona mi będzie, ta postać będzie mi się zatrzymywała na mniej, najmniej nieodpowiednim momencie, bo czemu nie, bo musi przerwę sobie zrobić na szluga, bo jej płuca nie wydają, no. O. Dobra. Pierdzielić te miejsce, ja idę przed siebie. Ja się nie będę irytował. I lecimy dalej przed siebie, zobaczyć co tam mamy, pozwiedzamy. Nie, może coś lepszego znajdziemy. Bo ba wdupcyliśmy się w miejsce, gdzie nie powinniśmy, no. Aż mnie kuźwa w gardle za... zasuszyło, no. Czekajcie, bo kurde... O. Dobra, lecimy, no. Już to nie jest samo straszne, tylko bardziej irytujące, no. Okej. Nie wiem, gdzie jesteśmy w ogóle.
Dobra. Normalnie to jest... Ta gra, ty, ta gra jest takim otwartym światem, że nawet przez kamyk nie mogę przejść, no. Co za drzewko się nie umiało wykaraskać do porządku. Czy tutaj coś jest? Jest jakieś tam przejście, tam, ale czy tutaj chyba nie ma ty kolejne jakieś koordynaty? sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, czekajcie. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. Tutaj gdzie sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. Może ja się zapiszę wszystkie, ej. To nie jest głupi pomysł, moi drodzy, czekajcie. Bo to tutaj, kurde, jaki bajzel mam tutaj. sześćdziesiąt, ile to jest? sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć N i siedemdziesiąt jeden E. Dobra, ja już mam jeden koordynat, jakby to zapisany. Bo w razie W wolę się zatrzymać tutaj. I czekajcie, czy to jest coś związane? Nie, to mapa. E, nie, tutaj nie mam napisane tego. Ale dobra. Ja bym się musiał w tym momencie wrócić tam. A to nie jest ten koordynaty przypadkowo tej chatki? Tutaj? To czy tutaj, a. W ogóle nie wiem teraz, gdzie idę. Ale dobra. E, mamy jakieś rozwidlenie dróg. Tutaj widzę, że nie ma zbytnio e, gdzie pójść, więc tutaj pójdziemy. Tutaj w sumie nic nie ma. Tam też nic nie ma, więc musimy iść prosto cały czas. Okej, więc nic, nic tylko iść prosto tam. Pytanie brzmi, znaczy ja nie wiem, gdzie dojdziemy w ogóle. Dlaczego się tak pogoda co chwilę zmienia, nie wiem, nie mam pojęcia. Tutaj coś jest? Nie ma już nic, żadnej kartki obozu. Dobra. Dobra. Eee, C. Jakbym jeszcze wiedział, jakbym jeszcze miał czytać z tego kompasu, moi drodzy, to by było zajebiście. Czekajcie, czy to jest coś tutaj, coś jest, dobra. Będę wiedział, gdzie jestem. Kiedy? A to ja mam to czytać? Dobrze. Anomalie nie istnieją. Kiedy blisko dwadzieścia lat temu pisałem o pojawianiu się dziwnej anomalii w moim mieście, dla przypomnienia raportowałem załamanie przetrze- przestrzenne w przejściu między budynkami. Brama Brano mnie za wariata. Od tego czasu zaobserwowano jednak występowanie dziwnych zjawisk niemal na całym świecie. Wiele z tych wydarzeń zostało udokumentowanych i podpartych mocnymi dowodami. Niestety do dnia dzisiejszego prom-, promien-, prominentni, prominentni naukowcy zdają się nie zauważać lub też bagatelizować ten problem. Zapytaliśmy o zdanie doktora Jarvisa Northmana z Amar-, z Amerykańskiego Instytutu Fizyki i Nauki Przyrod-, Nauk Przyrodniczych. Niezaprzeczalnym faktem jest występowanie anomalii praktycznie na całym świecie. Wiemy, że odnotowano co najmniej kilkadziesiąt takich przypadków na terenie Bo-, Rosji i Stanów Zjednoczonych, ale również z Europy otrzymaliśmy wiele doniesień o dziwnych, nieznaleźnych, niezwykłych, a czasami niebezpiecznych zjawiskach. Władze muszą przestać unikać tego tematu, gdyż z każdym rokiem odnotowujemy wzro-, wzrost pojawienia się tak zwanej anomalii. Nie wiemy, czym s-, mogą być spowodowane, a niejednokrotnie ich skutki były tragiczne. Do tego nieudolne próby buszowania tych zdarzeń przez rządy poszczególnych krajów są coraz bardziej żałosne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Kreml oficjalnie zaprzeczył jakby powołanie w latach pięćdziesiątych specjalist-, specjalna jednostka badawcza do S, do S D S zjawisk naturalnych miała zajmować się kwestią pojawienia się anomalii, ale jak również istnienie tychż, tychże. A dobra, nie wiem, ja nie wiem, czy coś się zrozumieli. Jak chcecie, to sami przeczytajcie. I teraz gdzie jesteśmy? A, gdzieś tu. Dobra. Okej. Jesteśmy też w sumie? Jesteśmy blisko też tego lasu, moi drodzy. Czekajcie, jak to jest tutaj? Bo my przecież... Bo tutaj my jesteśmy też blisko tego lasu w ogóle, takiego... Dobra, idę w dół. Idę w dół, bo ja już się zgubiłem w ogóle kompletnie. G P S mi w ogóle w niczym nie pomaga. Dobra. E, ogólnie tam nic nie ma, tam coś jest. Jakbym jeszcze wiedział, co ja tu robię, nie? Chodźmy tutaj pierw to sprawdzić. E, moi drodzy. Zobaczymy, co tu jest. A. Mam nadzieję, że nic specjalnego i nic niestrasznego. Mam nadzieję, że te czerwone istotki, e, tutaj nie będą szły za mną. A czy to jest ten kurde urywek lasu? Nie wiem. Ja w ogóle nie wiem, czego tu, tu szukam. Jakichś dowodów chyba. Nie, nic poza tym. No tutaj już nic innego nie ma, moi drodzy. Więc możemy lecieć dalej.
Mm. Pójdziemy tam naprzeciw, tam gdzieś. Ty tylko mi się nie zabij, chłopie. Tutaj mamy czysto. Okej. Na razie spokój, to chyba, no nie wiem, oni chyba są w tamtym rejonie tylko. Dobra, lecimy tam, bo tam jest jakaś ścieżka w sumie. Ale nie wiem dokąd. Moi drodzy. Więc sobie ją sprawdzimy, zobaczymy, co tam będzie. Mam nadzieję, że też nic strasznego. Po prostu. No zimowe klimaty, no. Niby gra fajna, bo po, pols-, po, po polsku. Ale kompletnie nie wiem, czego szukać, nie wiem czytać tego kompasu cholernego. C, N, T, tam jest, co tam jest, wiem, że jakieś chyba C i coś jeszcze, ale co to nie, nie wiem, dziesięć? Co to ma być? Nie wiem, nawet żadnych liczb nie pokazuje. Kurde, blaszka. Dobra, nie wiem, gdzie my w ogóle wyszliśmy. Czekaj, a ja chyba wiem gdzie, dobra. Tutaj jest niedaleko nasze obozowisko, moi drodzy. W sumie. No. Dobra, ja już wiem, gdzie jesteśmy. Wyszliśmy chyba tędy albo tędy. Chyba z którejś z tych stron. Mi się tak wydaje, ale... Czekaj, ja patrzę z tej strony. To bardziej z góry, no. I tutaj po prawej stronie powinno być gdzieś nasze obozowisko. Tutaj my mieliśmy pierwsze te zjawiska. I teraz po prostu pójdziemy w innym kierunku, moi drodzy. Nie, po prostu nasze te. Tam nie, tam jest gdzieś nasze obozowisko. Choć nie widzę za dobrze tutaj. Wyszliśmy z tego. Gdzieś tu, gdzieś tu powinno być nasze obozowisko. Chyba już widzę, widzę. Patyczek. No i co wyjesz, co wyjesz? Mądry, bo daleko, no. Przyjdź tu, to zobaczymy, czy będziesz taki mądry. Wyjcuty. Dobra. Okej, ja w ogóle nie wiem, ile mam. Eee, eee, ja przepraszam, no. Ja nie wiem w ogóle, ile mam tych rzeczy pozbierać, tych jakichś znajdziek czy coś. Ja nie wiem, jak to też mam rozumować tutaj. Dobra, tam mamy nasze obozowisko. Jakoś się tutaj dostałem, nie wiem, jak tutaj wróciłem, ale się jakoś nawróciłem tutaj. Nie wiem jak, ale jakoś to zrobiłem. E, mnie nie pytajcie. E, tutaj. Więc mamy zapis, dobra. Tylko pytanie brzmi... Dobra, mamy cztery, to mam ile? W sumie trzydzieści W sześćdziesiąt. trzydzieści N sześćdziesiąt E. Jakbym... Jakbym jeszcze wiedział, jak to tutaj funkcjonuje ten północ, południe. Jakbym chciał iść tak. To co to? Jak ja muszę...
Dobra. Ja bym chciał iść gdzieś tutaj, H jakieś. No tutaj też coś by powinno być. Tutaj mamy obóz. No nie wiem, może tutaj tędy pójdziemy tą ścieżką jakoś. Ja szłem poprzednio tutaj, wszedłem gdzieś, nie? Okej. Czekajcie. Może jak tak to będziemy jakoś... Nie wiem, no. Na razie pójdziemy może tutaj, co? Zobaczymy, co tam jest. Na wyżej zakończymy odcinek. Kurde, czekajcie, no. Okej. Ja... Ja nie wiedziałem, że ta gra będzie tutaj aż tak skomplikowana. Ty, tam coś jest w ogóle. Ale na serio, nie wiedziałem, że ta gra będzie aż tak skomplikowana tutaj. Jeśli chodzi mi o ten... My teraz idziemy tak. Czyli daj mi mapę. Czyli gdzieś tu. A czemu tu jest... Takie pola tu nie ma? Nie wiem. Okej, nie, dobra, chowaj mi to. My teraz idziemy jakoś... Tak. To jest jakaś kartka gdzieś. Gdzie ona może być? Gdzieś tutaj? Tak, dobra. Uwaga, psychopata na wolności. Ze szpitala psychiatrycznego w Moskwie zbiegł niebezpieczny przestępca. Jak informują służby porządkowe, mężczyzna jest całkowicie niepoczytalny. Cierpi na uroje, urojenia. Nie ma z nim normalnego kontaktu. Aha. To zajebiście, no. Zajebiście. Kurde, żyć nie umierać, no. Mapa, gdzie my jesteśmy? Gdzieś tutaj nas wydupczyło. Aha, dobra, już wiem gdzie. Dobra, ludzie i moi drodzy, ja tutaj zakończę odcineczek. E, mam nadzieję, że filmik się spodobał, no trochę krótszy, bo też nie chcę bez celu błądzić. Tutaj e, zwiedzamy nowe tereny. Potem tam na samym, potem tam jeszcze ogarniemy sobie tutaj te, bo na razie dwie ogarnęliśmy. Tutaj muszą być jakieś fajne, ważne punkty w ogóle. Więc czekajcie, siedem, na przykład siedem, pięćdziesiąt dwa. E, tutaj jest siedem, pięćdziesiąt, e, siedem, pięćdziesiąt dwa. Tutaj gdzieś coś jest, nie? Na przykład pięćdziesiąt dwa, siedem. No, no. Kurde, przydałaby się też mała tutaj minimapka. A potem znaczek, gdzie ja tutaj dobrze, w którym... Bo w grach zawsze był taki mały znacznik, na przykład, że tutaj e, twój chopek, nie? Był pokazany. To by się przydało. No ale no, takie utrudnienia, no trzeba urealistnić to, co tutaj się wydarzało. Więc ja tutaj nie przedłużam, ja kończę odcineczek. Ja dziękuję za uwagę i widzimy się jutro o godzinie osiemnastej. Więc jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia następnego odcinka. Elo, na razie.